W każdą środę, prawie w każdą środę spotykamy się, by kolokwialnie mówiąc poczatować na żywo. Prawie ponieważ nie zawsze udało nam się znaleźć wystarczającą ilość czasu, by cokolwiek przygotować celem przekazania Wam siatkarskich i nie tylko informacji. Dziś na szczęście trochę ich jest, zobaczymy, jak czasowo to wszystko przebiegnie. Pierwsze nasze spotkanie zajęło nam mniej czasu niż przewidywałem, krótko mówiąc nie pomyśli. Poszło wszystko tak, jak sobie to wyobrażaliśmy. Ostatni dzień maja akurat przypadło, że na ten moment, że za moment zaczniemy nasz odcinek numer osiemdziesiąty drugi, kanał Siatkówka Warmii i Mazur, Paweł Kopaczel. Dobry wieczór. Ostatnio żeśmy przyznali, że kładziemy nacisk na punktualność, bo tak zostaliśmy nauczeni przez jednego z trenerów. Ja zostałem tak nauczony przez jednego z trenerów, u którego miałem przyjemność w swoim czasie pracować. No było to no, ponad naście lat temu, żeby, żeby nie skłamać. Dzisiaj, z tego co zauważyłem, no to jedną minutę żeśmy zaczęli później, z czym przyznaję, nie jest, nie jest mi z tym najlepiej, szczególnie wobec Was. Muszę przyznać również, że nie pierwszy raz zresztą, gdyby nie połączenie streamu, który właśnie oglądamy, z prywatnym moim kontem na Facebooku jako prowadzącego, to oglądalność tylko na YouTube byłaby znikoma lub w ogóle by jej nie było. Dlatego kolejny raz z całego serca bardzo Wam wszystkim dziękuję, że choć parę sekund postanawiacie poświęcić ze swojego cennego czasu, by nawet przy użyciu interakcji w jakiś sposób zaznaczyć swoją obecność. Oczywiście każdy odcinek czatu na żywo jest zachowywany. Jeśli kogoś nie może być w momencie nadawania go na żywo, to zawsze można odtworzyć i od początku do końca obejrzeć i wysłuchać tego, o czym jest tutaj mówione.
Jeśli jesteś pierwszy raz, to zostaw po sobie, proszę, subskrybuję kanał na YouTube oraz kliknij obserwację naszego kanału na Facebooku. W ten czas żaden odcinek Cię nie ominie. Nasze informacje zaczynamy od siatkówki w wydaniu reprezentacyjnym, zarówno na hali i na plaży. Zacznijmy od hali, bowiem wczoraj nasze siatkarki zainaugurowały w tureckiej Antalii Siatkarską Ligę Narodów dwa tysiące dwudziestego trzeciego zwycięstwem nad reprezentacją Kanady trzy do dwóch. W tym roku nowością jest w tych rozgrywkach fakt, że Siatkarska Liga Narodów to nie tylko przysłowiowy przegląd wojsk w kontekście ważniejszych rozgrywek typu Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, Puchar Świata czy Igrzyska Olimpijskie. Warto punktować, co za tym idzie, trzeba walczyć o wygraną, bowiem ewentualnie w przypadku braku awansu bezpośrednio z turnieju kwalifikacyjnego, który we wrześniu nasze dziewczęta rozegrają w łódzkiej Atlas Arenie, o dodatkowej możliwości awansu i wyjazdu do Paryża na Igrzyska Olimpijskie decydować będzie pozycja danej drużyny w światowym rankingu F I V B. O ile nasi panowie, którzy są już w Japonii i aklimatyzując się jutro i pojutrze zagrają mecze kontrolne z reprezentacją gospodarzy, mają, powiedzmy sobie uczciwie, spacerek w turnieju kwalifikacyjnym, który, który rozegrają już od trzydziestego września do ósmego października w Chinach. O tyle nasze siatkarki mają zdecydowanie trudniejszą przeprawę. Mamy na myśli przeciwniczki takie jak Włoszki, Serbki czy reprezentantki Dominikany. Dziś u naszych dziewcząt w Lidze Narodów dzień przerwy. Jutro o godzinie szesnastej zagrają z Włoszkami, w piątek o trzynastej zmierzą się z reprezentacją Tajlandii, w sobotę o takiej samej dokładnie godzinie z Serbią. Za tydzień nasi panowie będą już po pierwszym meczu, bowiem o godzinie jedenastej polskiego czasu zagrają przeciwko aktualnym mistrzom olimpijskim Francuzom. Dziś już przypominamy, że męski turniej finałowy Siatkarskiej Ligi Narodów odbędzie się w Ergo Arenie, panie natomiast o medale w tych samych rozgrywkach powalczą za wielką wodą. A my witamy serdecznie osoby, które w tym momencie są z nami. To kolejne podziękowania dla Was za poświęcenie Waszego cennego czasu, że nas obserwujecie i w jakiś sposób staracie się docenić naszą pracę. Już teraz ośmielę się porównać do siatkarskich czatów na żywo, które albo zakończyły, albo czasowo zawiesiły swoją, kolokwialnie mówiąc, działalność. U nas zobaczmy. Już to jest osiemdziesiąty drugi odcinek. Jeśli będziemy się spotykać non-stop w każdą środę, to według naszych obliczeń setne wydanie powinno odbyć się dokładnie czwartego października. Do tej chwili mieliśmy przyjemność gościć cztery osoby. W pierwszym odcinku, który odbył się pod koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, już mieli być goście. Niestety nie dotarli do tej pory. Zobaczmy, czy i dokąd dotarliśmy do tego momentu za pośrednictwem właśnie Facebooka.
Przewagę stanowi oczywiście Warszawa. Pozdrawiamy bardzo serdecznie i dziękujemy za każdą zostawioną interakcję, a także komentarz. Jest także Jarek Karpiński z Olsztyna. Jeszcze raz wczorajsze, czy to przedwczorajsze było życzenie wszystkiego najlepszego dla Ciebie. I jest także Tomek, województwo zachodniopomorskie. Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami, ale widać, który region bardziej stara się docenić to, co robimy, kto stanowi przewagę, jeżeli chodzi o interakcję. Ponad siedem minut za nami, a więc szybko dzisiaj idziemy. Przejdźmy do siatkówki plażowej. Dziś w czeskiej Ostrawie rozpoczął się turniej Beach Volley Pro Tour na poziomie Elite szesnaście, a więc na tym najwyższym szczeblu, jako pierwsze na boiska położone w iście industrialnej otoczce wyszły panie, wśród nich Jagoda Gruszczyńska, Aleksandra Wachowicz, mistrzynie Polski w pierwszej rundzie pokonały Japonki Miki Ishii, Sayaka Mizoe dwa do zera, natomiast w spotkaniu decydującym o awans, o awansie do turnieju głównego, który rozpocznie się jutro, Polki przegrały jeden do dwóch z włoskim duetem Valentina Gottardi i Marta Megenati i zostały sklasyfikowane na miejscu siedemnastym. Dziś także odbyły się kwalifikacje panów, lecz tutaj polskich par nie było, natomiast Michał Bryl, Bartosz Łosiak już czekają w turnieju głównym, który potrwa od jutra do niedzieli. Krótko ze świata, a my przenieśmy się na nasze krajowe podwórko, gdzie sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci w siatkówce plażowej ruszył. Konkretnie Sulejów był pierwszym przystankiem na drodze do turnieju finałowego, który, przypominamy, pod koniec sierpnia odbędzie się w Starych Jabłonkach, a za lekko ponad trzy tygodnie jednym z takich przystanków będzie miasto Olsztyn. W tym sezonie czujemy się w obowiązku przedstawić, kto zajął trzy pierwsze miejsca bez względu na to, czy są to zawodniczki lub zawodnicy z naszego regionu, czy z innych części Polski. Wiemy, że część uczestni- z uczestników tych turniejów ogląda nasz kanał. Jeśli ktoś teraz jest online, to oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Jak po Sulejowie przedstawia się pierwsza trójka turnieju pań? Najwyższy stopień podium zajęły Justyna Łukaszewska, Izabela Błasiak reprezentujące Kaman A Z S Uniwersytet Warszawski Beach Volleyball Team. Drugie miejsce Patrycja Jundził, Melania Marcinowska. Najniższy stopień podium dla aktualnych wicemistrzyń i reprezentantek Polski Katarzyny Kociołek i Marty Łodej. Tuż obok podium uplasowała się olsztynianka Urszula Unio z Małgorzatą Ciężkowską reprezentujące Orlen Team, podobnie jak zdobywczynie drugiego i trzeciego miejsca, a więc Pierwsza czwórka, w pierwszej czwórce przewagę, jeżeli chodzi, jeżeli by była prowadzona klasyfikacja drużynowa, no to stanowią reprezentantki Orlen Teamu. A więc dość szybko przeszliśmy do warmińsko-mazurskich akcentów. Dzięki temu w najbliższym turnieju aktualne mistrzynie Polski juniorek, mamy tutaj na myśli Ulę razem z Gosią, są zwolnione z udziału w kwalifikacjach. Podobnie inna reprezentantka naszego regionu, Aleksandra Zdon, dzięki dziewiątemu miejscu w turnieju w Sulejowie partnerką Oli Zdon w tym sezonie jest sosnowiczanka Karina Jakuć. Najbliższy turniej to powracająca pod egidę Polskiego Związku Piłki Siatkowej Plaża Open, a pierwszym z czterech przystanków tego eventu będą Mysłowice. Ola z Kariną rozstawione są z numerem piątym, a Ula z Gosią z siódmym. Jak podium wyglądało w Sulejowie z kolei u panów? Miejsce pierwsze reprezentanci Kaman Beach Volleyball Team, łamane na Homeland Development, łamane na Exact Systems, aż trzy firmy reprezentują Piotr Janiak, Jędrzej Brożyniak, bo o nich mowa, którzy rozstawieni będą z numerem pierwszym także w nadchodzącym turnieju we wspomnianych Mysłowicach. Miejsce drugie Piotr Groszek, Igor Ciemachowski, którzy reprezentują gminę Czarnków. Miejsce trzecie Mateusz Florczyk, Mikołaj Miszczuk. Z przedstawicieli Warmii i Mazur najwyżej, bo na miejscu dziewiątym udział w turnieju zakończył Andrzej Paszkowski z Adamem Chrobotem, Kamil Radzikowski z Aleksandrem Bialkiewiczem, Samuel Wróbel z Bartłomiejem Wieckiewiczem na miejscu siedemnastym, natomiast Wiktor Mielczarek z Pawłem Pietkiewiczem na miejscu dwudziestym piątym. Jedynie z tych wymienionych tutaj reprezentantów województwa warmińsko-mazurskiego Samuela z Bartłomiejem zobaczymy w eliminacjach do turnieju w Mysłowicach, który rozpoczyna się już w piątek i potrwa do niedzieli. Natomiast od siódmego do dziewiątego czerwca siatkarki i siatkarze rozegrają drugi turniej z cyklu Plaża Open, tym razem w Myślenicach. Jeśli za tydzień nasze spotkanie wypali, oczywiście to zawodniczki i zawodnicy będą w ten czas po rozegranych eliminacjach do tego turnieju. Na ten moment wśród reprezentantów naszego regionu na liście zgłoszeń jest Ola Zdon z Kariną Jakuć w turnieju pań, w turnieju panów. Jak na razie naszych reprezentantów znaleźć się nie udało. W części województw rozpoczęły się rozgrywki młodzieżowe. Na naszym lokalnym podwórku odbędzie się aż osiem turniejów, cztery kategorie. Junior, juniorka junior, kadetka, kadet powalczą na plaży nad jeziorem Sajmino w Ostródzie. W tej właśnie kolejności Pierwsze dwie kategorie zagrają odpowiednio w poniedziałek i we wtorek, a więc piątego i szóstego czerwca. Pozostałe kategorie, a więc młodziczka, młodzik, a także debiutujące oficjalnie dziewczęta i chłopcy w minisiatkówce, konkretnie w kategoriach U jedenaście, U dwanaście, U trzynaście rywalizować będą na dzikiej plaży w Iławie położonej przy ulicy Kajki. Będą to pierwsze po czterech latach przerwy oficjalne zawody siatkówki plażowej w mieście nad Jeziorakiem. Ostatnim takim turniejem był, był turniej półfinałowy Mistrzostw Polski Kadetek w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dziś, jak zdążyliście zauważyć, nie puszczamy żadnych wywiadów, choćby dlatego, że nawet nie staraliśmy się o zaprezentowanie ich. Jutro natomiast możemy w imieniu organizatorów zaprosić na konferencję prasową Indykpolu A Z S Olsztyn, która odbędzie się w salonie Renault Alkar w Olsztynie przy ulicy Lubelskiej trzydzieści dziewięć A. Udział wezmą prezes klubu i sekretarz Profesjonalnej Ligi Piłki Siatkowej w jednej osobie Tomasz Jankowski oraz Marcin Mierzejewski, drugi trener akademików. Z ramienia gospodarza miejsca wystąpi Marcin Osiak, specjalista do spraw marketingu Renault Alkor oraz nowy zawodnik drużyny z Kortowa. No sami jesteśmy ciekawi, kto będzie zaprezentowany jako pierwszy pozyskany przez Indykpol A Z S Olsztyn zawodnik. Do tej pory wiemy, że oficjalnie czterech zawodników pożegnało się z klubem: Bartłomiej Lipiński, Mateusz Poręba, Robert Andringa, reprezentant Holandii, który jako jedyny rozegrał spośród zawodników zagranicznych największą ilość spotkań, dokładnie sto sześćdziesiąt osiem w barwach Zielonej Armii, oraz Taylor Averill, reprezentant Stanów Zjednoczonych. Początek konferencji o godzinie jedenastej. W zeszłym tygodniu zaproponowałem taką małą zabawę, by w komentarzach wpisać nazwy siatkarskich drużyn, które zdobyły w tym sezonie tytuł mistrza danego kraju. No niestety, no, żadnych interakcji z waszej strony nie udało się otrzymać. W takim razie my podzielimy się z wami rezultatami naszych poszukiwań. Zaczynamy od europejskiego topu. Kto mistrzem Polski? Wiemy, Jastrzębski Węgiel. Scudetto, a więc Mistrzostwo Włoch, zdobył w tym sezonie Itas Diatec Trentino. Oczywiście prezentujemy wyniki siatkówki męskiej. Idziemy dalej, no w sumie alfabetycznie. Na początek mistrzem Austrii i nie jest to jakaś niespodzianka, Hypo Tirol Innsbruck w Belgii. Na Roeselare okazał się na koniec lepszy od Greenyard Maaseik. U naszych południowych sąsiadów w Czechach najlepszy okazał się V K Lwi Praga przed Jihostroj Czeskie Budziejowice i C S Karlovarsko. Tych ostatnich w przyszłym sezonie poprowadzi polski trener Andrzej Kowal. Mistrzem Francji został V B Tours, który w dwumeczu dopiero w złotym secie okazał się lepszy od drużyny Chamond. W Grecji dominatorem w tym sezonie był Olympiakos Pireus, klub którego barw w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa bronił Polak Leszek Urbanowicz, były siatkarz między innymi A Z S-u Olsztyn właśnie. A jeżeli chodzi o Olympiakos Pireus, siatkarze z południowo-zachodniej części Aten okazali się także bezkonkurencyjni w Pucharze Challenge w tym roku. Drugi był PAOK Saloniki, trzeci Panathinaikos Ateny. A co słychać u naszych sąsiadów z zachodu? Berlin Recycling Volley sprzed V F B Friedrichshafen, a brązowe medale S V G Lüneburg. Wracamy do sąsiadów z południa, tym razem Słowacja. V K P Bratysława okazał się tam najlepszy. Idziemy dalej na południe, właściwie do kraju położonego na dwóch kontynentach jednocześnie. Derby stolicy Turcji, Ankary, decydowały, kto będzie mistrzem tego kraju. Ziraat Ankara okazał się w piątym decydującym meczu lepszy od Halkbanku. Brązowy medal dla Fenerbahce Stambuł. To tylko niektóre z europejskich lig, gdzie na bieżąco można śledzić, co się tam dzieje na stronie w w w kropka siatka kropka org. Sprawdźmy inne ligi na Starym Kontynencie. Anglia, gdzie siatkówka dopiero jest dyscypliną raczkującą, no nie oszukujmy się, jeśli chodzi o popularność. Drużyna Durham Attack zdobyła tytuł mistrza tego kraju, a bardziej znana w Polsce Polonia Londyn uplasowała się tuż obok podium. Tam rozgrywki zakończyły się ósmego kwietnia. Bez playoffów była tylko runda zasadnicza, pierwsza i rewanżowa. Tytuł mistrza Bośni i Hercegowiny zdobył zespół o nazwie Bijeljina, pokonując w finale drużynę Domaljewać. Neftochimik Burgas zdobył Mistrzostwo Bułgarii, H O K Mladost Zagrzeb mistrzem Chorwacji. Uwaga, zabawa dopiero nabiera rozpędu. Jesteśmy przy literce B. Omonia Nikozja mistrzem Cypru. Ciekawe, bo nie sprawdzałem tego dokładnie, czy nazwy siatkarskich drużyn mistrzów tych wszystkich krajów pokrywają się z mistrzami piłkarskimi. No zobaczymy. Na krajach zaczynających się na literę C kończymy przedstawieniem mistrza Czarnogóry, którym została Budwańska Riviera. Mistrzostwo Danii, gdzie podany już jest terminarz na następny sezon, została drużyna Odense Volleyball. T T U, a więc Tallinn Technology Universitet, zdobył tytuł mistrza Estonii. Vamalan Lentopalo, a w skrócie Valepa to mistrz Finlandii, mistrz Hiszpanii to ani Real Madryt, ani Barcelona, tylko Guaguas. Taka króciutka nazwa. Dynamo Apeldoorn mistrzem Holandii, były klub wspomnianego kilka minut temu Roberta Andringi. Akureyri Reykjavik to mistrz Islandii, Maccabi Tel Awiw mistrzem Izraela, choć państwo położone w Azji Mniejszej to należy do Europejskiej Konfederacji Piłki Siatkowej, podobnie jak do UEFA Piłce Nożnej, czy do Europejskich Federacji Koszykarskich, Piłki Ręcznej, no i tak dalej. Czy Siatkarska Federacja Kazachstanu też należy do organizacji europejskich? Nie jesteśmy pewni, ale skoro sprawdziliśmy, kto zdobył tytuł mistrza w tym kraju, to go zaprezentujemy. Pawlodar okazał się lepszy w finale od lidera po rundzie zasadniczej Atyriał. Ponownie jesteśmy blisko naszych granic, konkretnie na Łotwie, gdzie mistrzostwo zdobyli siatkarze Daugavpils Ezerceme. Mistrza Ligi Litewskiej, o ile w ogóle regularne rozgrywki się odbywają u naszych bezpośrednich sąsiadów, nie udało nam się ustalić na ten moment. Przechodzimy zatem do litery N. Jak N to Norwegia, jak na Wikingów przystało, to drużyna o takiej właśnie nazwie Vikings zdobyła tytuł mistrza Królestwa Norwegii w tym sezonie. Benfica Lizbona mistrzem Portugalii, a więc można powiedzieć, że w końcu jakaś znana nazwa, ale doskonale wiemy, że to nie nazwy grają, a zawodnicy. Arkada Galati, były klub Piotra Gabrycha, okazał się najlepszy w lidze rumuńskiej, pokonując w rywalizacji finałowej drużynę Steaua Bukareszt. W Serbii Partizan Belgrad okazał się lepszy od Wojwodiny Nowy Sad, a więc tutaj mamy nowego mistrza Serbii. A C H Lublana mistrzem Słowenii, ale jak dobrze wiemy, to nie kluby, a reprezentacja tego kraju jest naszą zmorą turniejów Mistrzostw Europy w ostatnich kilku edycjach. Mistrzem Szwajcarii drużyna Schonerwelt, Ligę szwedzką wygrał Hylte. Halmstad, nie zapominamy o mistrzach Ukrainy, gdzie rozgrywki się przecież odbywają. S C Prometej Dnipro w finale play-off okazał się lepszy od Epicentr Podolany. Oczywiście Barkom Każany Lwów występuje i w przyszłym sezonie również grać będzie w naszej Plus Lidze, z tą różnicą, że nastąpić ma zmiana lokalizacji, jeżeli chodzi o miasto, w którym drużyna od naszych sąsiadów z południowego wschodu będzie występować w roli gospodarza. Polak, Węgier, dwa bratanki, a więc przedstawmy nazwę mistrza Madziarów.
Fino Kaposwar, który do fazy play-off, co ciekawe, przystępował z piątego miejsca po rundzie zasadniczej. Na koniec kraje, które no, z wiadomych powodów są zdyskwalifikowane na arenie międzynarodowej. Jak długo to potrwa, nie umiemy odpowiedzieć. Nie będziemy oryginalni, mówiąc, że co sportowcy winni są temu, co się dzieje. Po prostu wymieńmy. Mistrzem Białorusi został Soligorsk, natomiast w tym kraju, gdzie słońce wschodzi, a więc w Rosji, tutaj to raczej nie jest niespodzianka. Po raz kolejny Zenit Kazań okazał się najlepszy w finale, pokonując moskiewskie Dynamo. Brązowe medale zdobyli siatkarze Lokomotivu Nowosybirsk, pokonując Zenit Sankt Petersburg. Nie mamy niestety także wiedzy, czy w państwach takich jak Luksemburg, Liechtenstein, San Marino czy Andora odbywają się jakiekolwiek ligowe, regularne rozgrywki. Spróbowaliśmy się zasięgnąć tej wiedzy, jak na ten moment nam się to nie udało. Cieszy nas Wasza obecność, Wasze interakcje i Wasza aktywność. Jarek najbardziej aktywny. No i pozwolimy sobie przeczytać. Tak, oczywiście ze względu na Twój udział w Olsztyńskiej Lidze Siatkówki Amatorów, o której czasami wspominaliśmy. Spróbujemy oczywiście zrobić krótką notatkę, kiedy zakończą się także rozgrywki pierwszej ligi, bo zakończyła się Ekstraklasa wygraną Młodych Wilków, dla których sam zainteresowany ślę słowa uznania. A my z kolei zobaczmy, dokąd jeszcze udało nam się dotrzeć. Radomno, jest także Rybno, również Sylwester pozdrawiam bardzo serdecznie, ale przewagę oczywiście stanowi Warszawa. Jeżeli chodzi o wasze interakcje, o oglądalność, no i tutaj co do tego, no to nie ma dwóch zdań. Pozdrawiam również pana Zenka Czajkowskiego, który dołączył do osób obserwujących nasz, nasz kanał. Około dwudziestu pięciu minut dzisiaj to wszystko potrwało. Na dziś to wszystko, co dla Was zdążyłem przygotować. Bardzo mnie cieszy Wasza obecność.
Także no miejmy nadzieję, do zobaczenia za tydzień. Życzę dużo zdrowia i spokojnego wieczoru. Dobranoc.